Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Mam nadzieję, że tym razem uda się to nagrać. Po raz kolejny jakieś tam próby podejmuję. Jest sobota, Domidrewno rusza w trasę, lotna kamera. Tym razem wybieramy się do Garbatki Letnisko, ale o tym, co tam powie Litka.
Ja? A ja jestem w ogóle w kamerze? No co w Garbatce? W Garbatce wszyscy, którzy nas oglądają i czytają, wiedzą, że jest dzisiaj zakończenie pleneru, który trwał przez okres mm, lipca i, i kawałek czerwca to chyba było nawet, ja dat-, datowo wam tego nie powiem, ale dzisiaj jest zakończenie uroczyste i jedziemy zobaczyć, tak jak w zeszłym roku, co tam się wydarzyło, co ludzie stworzyli przez ten czas i jedziemy też spotkać się z kilkoma osobami, z, kil-, z wami, bo przyjedzie e, parę osób z forum, naszych widzów, więc jesteśmy podekscytowani.
Mhm.
Pierwszy raz zobaczymy kilka osób. E,
Postaramy się tam trochę ponagrywać, trochę porobić zdjęć, tak żebyście zobaczyli ci, którzy tam nie mogą dotrzeć.
porobić zdjęć, wiadomo.
I
Przeprowadzimy wywiady z tymi wszystkimi, którzy przyjedą.
właśnie.
Żeby nie...
<laughs> Zobaczymy, co będą mieli do powiedzenia. Dobra, kończymy, pijemy kawę i lecimy dalej w trasę. Na razie. Cztery godziny później. Zrobimy to jako sceny wycięte. Cztery godziny później
Jesteśmy na miejscu.
dojechaliśmy cali zdrowi
Jest czterdzieści cztery stopnie gorąca.
w, w cieniu. Jak, jak wyjechaliśmy, to było, e, to było chłodno.
Cisza.
A tu jest normalnie jest taki skwar, że masakra, więc... No ale zresztą sami widzicie, no zobaczcie na niebo, jaka pogoda.
Idziemy na dziedziniec.
E, minęliśmy warsztaty szkolne, tam pewnie też dzisiaj dotrzemy i zobaczycie co i jak one tam powstają, takie duże rzeźby.
Jeszcze artysta jeden siedział na drabinie i tam ostatnie szlify były.
A my idziemy tutaj zobaczyć, jeszcze przed tym całym wernisażem będzie cisza, spokój i
Obejrzymy na spokojnie, co tu zrobili.
z bliska, no.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, mili nasi goście, siódmy plener malarstwa i rzeźby w Garbatce dobiega końca. Upały na przemian z ulewami, noce chłodne sprzyjające rozmowom, to już wszystko się kończy. Owoce tych zmagań, wysiłku twórczego, wysiłku fizycznego również, będziecie Państwo mieli za chwilę możliwość podziwiania, bo nie tylko oglądania. Urządzilibyśmy to dzisiaj tak, ponieważ mądrzejsi jesteśmy nieco o doświadczenia z poprzedniego roku. Oficjalna część, króciuteńkie powitanie, opowieść o plenerze teraz. Później przemaszerujemy na plac szkolny, yy, który nazywamy maszynownią, halą obróbki mechanicznej drewna, tuż przy kościele, po sąsiedzku. I wrócimy na wystawę obrazów malarstwa, a później wspólne rozmowy, może pomysły na następne działania za rok. Serdecznie witam wszystkich Państwa, którzy nie tylko przyczynili się do tego wydarzenia, ale tych, którzy zechcieli dzisiaj przyjść. Gorąco witam starostę powiatu kozienickiego, pana Janusza Stąpora.
Pan starosta jest, bo przed chwileczką widziałem, o jest tutaj, za panem profesorem Zubalą jest. Bardzo gorąco witam organizatorów i również w części sponsorów tego wydarzenia, a więc są to Lasy Państwowe. Gorąco witam pana profesora Tomasza Zawiłę-Niedźwieckiego. Wraz z małżonką oczywiście, przepraszam Aniu, witam serdecznie. Nasza szkoła to teren Nadleśnictwa Zwoleń. Co roku zawsze przyjeżdża do nas pan Zbigniew Jamróz. Gorąco witam. Gorąco witam dyrektora Zakładu Karnego, pana Michała Lanarta wraz z małżonką, który przybył. No i trochę z zakładu karnego przeskoczymy znowu na obszar lasów. Gorąco witam panią Beatę Waluś, szefa Parku Krajobrazowego wraz z mężem. Park, Park Krajobrazowy Puszcza Kozienicka. Gorąco witam, bardzo się cieszę, że tak jak poprzednio rocznym szlakiem pojawili się państwo Ostaszewscy, pani Lidia i pan Jarosław. Najbardziej fantastyczny, najczęściej odwiedzany portal Dom i Drewno. Witamy serdecznie. Witam gorąco pana profesora Wojciecha Zubałę, prorektora Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Tam, gdzie plener rzeźbiarski, tam dzieją się najdziwniejsze wypadki. W tym roku nie było żadnego, poza możliwością utonięć dla kilku osób, ale zawsze w takich przypadkach ratuje nam życie pan Aleksander Ruzik. Witam gorąco. No i tam gdzieś na końcu skromnie stoją nasi sponsorzy. Firma Lactalis, serdecznie witam. Pan Rajmund Szewczyk, pan Przemysław Grzybek, naczelnik, naczelnik Wydziału Ochrony Środowiska Rolnictwa Starostwa Powiatowego w Kozienicach. Witam gorąco organizatora Mistrzostw Szachowych, które odgrywają się w naszej szkole ogólnopolskich, pana Andrzeja Kanie. Witam państw, panów radnych, pana radnego powiatowego Roberta Grygla, Panów radnych Rady Gminy Garbatka, pana Cielocha Tadeusza, pana Marcina Kołdeja i pana Waldemara Banasia. Witam serdecznie przewodniczącego Związków Zawodowych Leśników Polskich w Rzeczpospolitej, pana Jerzego Przybylskiego. Witam Stowarzyszenie Przyjaciół Garbatki, członków tego stowarzyszenia. Witam twórców zajmujących się działalnością malarską i rzeźbiarską, pana Jerzego Kaczmarka wraz z małżonką. Gorąco witam. Witam serdecznie wszystkich Państwa z imienia i z nazwiska, których nie wymieniłem, ale ogromnie cieszy nas wszystkich fakt, że Państwo mimo tego upału, gorąca, zechcieliście przyjść, być dzisiaj z nami, skosztować owoców dwutygodniowego wysiłku. A teraz co do pleneru. Gorąco witam pana profesora Aleksandra Olszewskiego, który jest ojcem chrzestnym tego wydarzenia. No a teraz, jeśli pozwolicie Państwo, to przedstawimy uczestników pleneru według katalogu. Uczestników pleneru było około dwudziestu dwóch, dwudziestu siedmiu w tej granicy, ponieważ różne wydarzenia, gdzie już następny plener ktoś miał na Węgrzech, ktoś na, w Czarnej Górze, ci ludzie po prostu wyjechali i, no i widzimy teraz niespełna połowę uczestników, co świadczy o tym, jak bardzo dużo osób wzięło, wzięło udział w, w tym naszym wydarzeniu. Proszę Państwa, w plen-, honorowy patronat nad plenerem objął Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, pan Andrzej Kosztowniak, prezydent miasta Radomia, pan Janusz Stąpór, starosta powiatu kozienickiego, pan doktor inżynier Tomasz Śmietanka, burmistrz miasta i gminy Kozienice, pan profesor Wojciech Zubala, Zubala, prorektor Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, profesor Aleksander Olszewski, dziekan Wydziału Sztuki Uniwersytetu Techniczno-Humanistycznego w Radomiu, doktor Janusz Popławski, prezes Z P A P Okręg Radomski, pan Tomasz Sot, dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu, Instytut Badawczy Leśnictwa, doktor Janusz Czerepko, Czesław Czechyra, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, Muzeum Nadwiślańskie w Kazimierzu Dolnym, Dłuta kropka P L, Clio, Agnieszka Baranio-Klipnicka, Służba Więzienna, pani pułkownik Anna Osowska-Rębecka. Oj, gorąco witam, y, gorąco witam, nie udało mi się powitać wcześniej, to pewnie przez te upały. Bardzo gorąco witam ojca Jacka Wróbla, który prowadzi u nas drogę ikony. Pewnie gdzieś jest tutaj ojciec Jacek.
Bo problem jest taki, że te swoje twarze się zapomina, prawda? Rozglądamy się gdzieś dalej, a tutaj ksiądz Jacek tak niezauważony, przepraszam gorąco. Firma Festool, Jacek Rybka, prezes zarządu. Przy okazji informacja. Firma Festool dzisiaj pokazuje możliwości swoich urządzeń w jednym z korytarzy, w tamtym korytarzu, jeśli będziecie chcieli Państwo zobaczyć, jakie możliwości obróbki drewna dają te urządzenia, już się śpieszę, Kaju. To, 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 to bardzo proszę, by wziąć udział w tym. Patronat medialny, Plus Radio, Lotus Publishing, to jest włoskie, włosko-francuskie wydawnictwo i właśnie jeden z, jeden z uczestników pleneru był dzięki temu, dzięki temu wydawnictwu. Nasz Powiat, Echo Dnia, Nasz Region, Dekarz i Cieśla, wydawnictwo Inwestor, Echa Leśne, Dom i Drewno. Witamy jeszcze raz. Stowarzyszenie Przyjaciół Garbatki, no i Facebook. A teraz naszych przyjaciół w kolejności alfabetycznej, twórców i uczestników pleneru. Pan Andrzej Brzegowy, rzeźba. Bardzo pracowicie ta postać Leszka Kołakowskiego, przynajmniej tak u nas została nazwana, wędrowcy, postać będzie umieszczona w przestrzeni publicznej, w okolicach stacji kolejowej będzie można y, podziwiać. Dzisiaj rano musiała wyjechać Joasia Chojnacka, jej prace są, będziemy mogli podziwiać. Y, brawo za oczka. Karolinę Chorążak-Paluch reprezentuje dzisiaj ciocia, pewnie jest tutaj, także oklaski zbierze ciocia. I na literę D Zbigniew Dudek, profesor Zbigniew Dudek, Akademia Sztuk Pięknych w Łodzi. Witamy serdecznie. Ale przecież dudki to ptaki ciepłolubne z północnej Afryki, także trochę na słońcu mogłyby pobyć. Bogusław Drotlew jest lekarzem, ordynatorem chirurgii w Kozienicach, zajmuje się również malarstwem. Jedna fantastyczna akwarela będzie możliwa do, do, do obejrzenia, wystawiona w naszej galerii. Mirosław Dziedzicki, kłaniam się nisko. Robert Gabris, Robert Gabris, Słowak, studiujący w Wiedniu. Migawki filmowe można będzie obejrzeć, są już w Czarnogórze na następnym plenerze. Klaudia u nas znana jako Kaja, Klaudia Grygorowicz-Kosakowska. To ci, co na Z najgorzej. No to Adaś Gugała pewnie będzie za chwilę szczęśliwy.
Rzeźba. Mariusz Kachel. Jest Mariusz tutaj. Witamy serdecznie. Mariusz oprócz malarstwa nakręcił jeszcze film z pleneru, także podzielimy się z telewizją kozińską również tymi, tymi pracami. Z Macedonii, Zlatko Krstewski. Przeżył dramatyczne chwile w Polsce, ponieważ Macedończycy podbili cały świat, a mogli się wyłożyć na Radomce. Z Baszkirii Azat Kuszkin. Kuzin. Kuzin. No rano musiał wyjechać. Jego prace są do obejrzenia. Ilustrował trylogię Sienkiewicza. Droga daleka. Pan Józef Lorenz, Czechy. Pracę pana Józefa będziemy mogli oglądać na hali obróbki mechanicznej drewna w naszych warsztatach. Pan Tomasz Matuszak. O.
Nie, ja tu zostaję.
Nasi goście z Armenii. Tatew i Hasmik. Tatew i Hasmik, a dla plenerowiczów Tadek i Heniek. Danilo Morese, Włoch, to właśnie z, z tego wydawnictwa, o którym mówiłem, profesor Aleksander Olszewski. Mateusz Pawlak, wytrzymał na słońcu. Igor Przybylski przywiózł grupę młodych, bardzo zdolnych studentów z Akademii Sztuk Pięknych z Warszawy, jest ich nauczycielem, opiekunem. No i korzeniami garbatczaninem. Moniki Rachwalak nie ma. Emilia Rigowa ze Słowacji, nauczycielka w, w uczelni wyższej, niestety też już w Czarnej Górze. Julia Słonecka. I tutaj muszę chyba trochę Julię podkablować do władz gminy, ponieważ wypiła trochę wody z Polanki i za to nie zapłaciła. No zapłaciła zdrowie, bo trochę się rozchorowała. No i Kasia Suchocka, zwana Kaszą. No i człowiek orkiestra Maciej Filip Sobierajski. Jacek Michał Szpak, znany radomski belfer.
Profesor Kazimierz Świerczewski, no, nie dojechał, jego pracę będzie można oglądać, rzeźba. Ania Tkaczenko. Ania przyjechała z Ukrainy, zrobiła w ciągu jednego dnia osiemnaście milionów małych portretów i dużych. Niektóre, które jeszcze pozostały, też Państwo będą mogli oglądać. I tutaj na Ani katalog się kończy.
Pierwsza praca tutaj, taka etiuda na drewno i narzędzie, czyli piłę łańcuchową, jak Państwo widzą, to większość jest leśników bądź z lasem związanych ludzi. I kontrast między formą biologiczną, biologiczną i taką strukturą architektoniczną, powiedziałbym. Tu jest zmiękczone opaleniem, tak? Została forma opalona i zeszlifowana. Szkoda, żeście mnie wczoraj nie widzieli, jak to zeszlifowałem. I to tyle. To jest trzeci element takiej triady, która powstała w Hiszpanii, Niemczech i teraz w Polsce w Garbatce. To jest praca, którą roboczo nazywam alum, przez to, że z aluminium, tak? Jest wycięta w drewnie, opita jest folią aluminiową. Tu pomagali mi w tej pracy wszyscy plenerowicze, są współautorami tego dzieła, ponieważ ja wykorzystałem poranny zbiór puszek po piwie.
Na lewą stronę.
Na lewą stronę i to jest obite. Alum, alum dlatego, to taka dziwna sytuacja, bo w Garbatce słychać było tylko dwa, właściwie trzy, ale pominę tamten, dwa dźwięki. Jeden dźwięk pił łańcuchowych i drugi dźwięk z wieży kościoła. I to jest, piły łańcuchowe zostały przygłuszone tą kowrzą aluminiową. I to taka jest praca o sytuacji i miejscu. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję Państwu. No to co teraz?
No, Garbatka. Pani, tak? Garbatka. Zapytałem, dlaczego Garbatka? No, dlaczego nazwa tej miejscowości Garbatka? No, Mirek opowiadał jakieś tam anegdoty. Mama Mirka opowiedziała inną anegdotę. No, ale w efekcie powiedział, no ale musi być garbata z przodu. No jest nieco garbata z przodu. E, można usiąść, można tam się schować w cieniu tej garbatki.
No i oczekuję, że gdzieś na terenie e, wsi, nikogo tu nie obrażam, patrzyłem w internecie, to jednak jest wieś i na terenie wsi gdzieś e, zostanie zlokalizowana, może gdzieś przy wjeździe, tak żeby była charakterystyczna dla miejscowości. Jest na ileś trwała, jest impregnowana. No można ją nieco jeszcze przestawiać. No mogę zademonstrować tutaj jako siedzisko. Każdy może usiąść, zdjęcia są za darmo dzisiaj, ale tylko dzisiaj proszę. No tytuł należy przykleić, a tutaj tak zrobimy. O, i mamy tym sposobem. Proszę bardzo, zapraszam. Dzisiaj za darmo. Dziękuję.
Wiece jak każdy dąb, mówią na niego tu, tukan, a niektórzy dudek. O taka zabawowa forma, tylko rowki zostały w piasku, jak sobie tam przepełł.
Taką dużą formę. Miała to być postać podróżnika, człowieka, który, starego człowieka, który stoi na stacji i wypatruje pociągu swojego. Ale ponieważ troszeczkę mimo, mimowolnie podczas pracy zaczę, zaczął być kojarzony z Leszkiem Kołakowskim, więc już tak zostało i nawet może w, w tym roku starałem się to podobieństwo w jakimś sensie pogłębić, aczkolwiek no nie zależało mi na tym, żeby to była figura Leszka Kołakowskiego, który, który no, wiadomo, że był postacią szczupłą, był wysokim człowiekiem i, i no, nie jest to chyba adekwatne, bo ta figura jest jednak masywna. Myślę, że to ustaliliśmy z, z Mirkiem Dziedzickim, że stanie za jakiś czas na dworcu, na, na peronie. Są już nawet jakieś warunki ustalone, miejsce, ale na razie tego nie robimy, bo potrzebne są pewne przygotowania, tak żeby ona mogła tam zafunkcjonować na dłużej, żeby nie stała się obiektem jakichś przypadkowych działań ludzi, którzy nie chcą mieć ze sztuką nic wspólnego. No i to wszystko. Dziękuję.
I niech sobie gra tutaj w Garbatce.
Mechanizm elektroniczny.
Mechanizm elektroniczny.
Na baterię, na baterię.
Nie, one się same ruszają, bo tam mają dużą bezwładność, także w tym obiekcie.
Bateria jest dobra.
Tak. No to co, zapraszam, zapraszam gorąco teraz na malarstwo.